Czy wiesz, dlaczego twoja nerwica wraca, mimo że tak bardzo chcesz spokoju? To nie twoja wina, to twój mózg, który stał się maszyną do przewidywania lęku. Po 25 roku życia twój mózg działa jak surowy ochraniarz. Jeśli przez lata żyłaś w stresie, on wpisał lęk na listę bezpiecznych reakcji. Teraz odfiltrowuje spokój, bo go nie zna. Dobra wiadomość? Twoja przyszłość to dla mózgu tylko wspomnienie, które jeszcze nie przeżyłaś. Możesz to przeprogramować w 5 minut. Chcesz się dowiedzieć jak? Zapraszam na mój kanał Dorota Inspiruje. W najnowszym filmie pokazuję, jak zmienić tę prognozę i zacząć żyć bez lęku. Jeżeli chcesz zobaczyć te pełne nagranie, naciśnij żółte serduszko na dole i wejdziesz prosto na ten filmik. Czekam na Ciebie. Pa, pa!